Jest, po prawej, po prawej, patrz! O kurwa! Co? To jest, o shit! O O shit! Jezus! Najgorszy wypadek, jaki widziałem w życiu! O skurwysyn! Ja pierdolę! Ej, ja nie wiem, czy na kamerze to tak widać, ale to auto jest praktycznie pionowo tak w dół. Patrzcie, no to jest... Tutaj sobie stoi tromba. O, siemanko.
Boże, jak chłop miał farta.
Co tu się kurwa stało?
Nie. Nie. Co to było? Ale się odwaliliśmy, ale się odwaliliśmy. O kur... Ze spodu wyjechało. Co? Coś ze spodu wyjechało. No. Ja pierdolę. O kurwa. No. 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 No i pojechali do tego. No.
Kurwa, widziałem, chłopie też przyjechaliście.
Co ty, o co ty zahaczyłeś? Bo i poślizgnąłem w dziurę. Od tej waszej dziury do takiego spadku czterdziestometrowego jakieś dwa metry są.
No.
To jest taka odległość, nie? Żebyście polecieli w dół całkiem. Dobrze, że, że żyjemy. Powiem na trawę i okazało się, że jest tam taka dziura. Taka była dziura tam jest. I całą ziemię z tej dziury wywaliłem. W sensie nie ma i tam jest dziura. No. Szczerze w tym momencie? Ja się cieszę, że żyjecie. Nie, szybko, nie, szybko. Po prostu nad przepaści tam był. Serio. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma znaczenia, jest ubezpieczenie, woda to jest rzecz, ale serio, jak wy mówicie, że wy mogliście spaść tutaj, to wyjazd mógł się skończyć teraz, kurwa. Auto ci z autem. No troszkę ci nawet będzie kosztowało, niestety, ale ja też rozwaliłem auto, więc witam w klubie. I też w Stanach, ale w wadze nic nie jest, nie? Chłopie, zobacz, co się stało. To jest tu? No. O Boże. Chłopie. Nie wy... Ja! Tam zlecieć po prostu. No tu. Ale przeorałeś sobie ten. Ale przeorałeś sobie ziemię. No ta ziemia, ta ziemia to jest tutaj, ona tu. Ta ziemia to jest tutaj, ona tutaj. Ale jak ale troszkę.
Ja.